Siemanko, z tej strony SirMisiek. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Jak widzicie, biegniemy właśnie na kolejną elitę, bo będzie to spot do solo farmienia G S A. Jeżeli chcecie podbić waszego watermarka związanego z Gearscorem, to jest to bardzo fajne miejsce. Możecie się tu wybrać oczywiście solo i dacie radę, chociaż tutaj droga, już macie ją przed sobą, jest bardzo łatwa i dosyć szybka. Warto, jeżeli biegniecie do tej elity, schować się tutaj za kamieniami, jest bardzo fajna miejscówka, bo po drodze nalurujecie sobie trochę tych potworów, no niestety trochę was ich będzie goniło, a jeżeli jesteście tutaj solo, to oczywiście mogą was lekko poobijać, więc warto się schronić. Tu jest właśnie idealne miejsce, żeby to zrobić. No i wtedy wybiegacie sobie stąd i jeżeli stąd wyskakujecie, to pamiętajcie, że czasami respią się tutaj w pobliżu szkielety, wtedy je zabijacie i biegniecie sobie właśnie na tą elitę. Jest to magik, jak widać, ma on dosyć mocne ataki, więc uważajcie, bo jeżeli was mocno tutaj uderzy, to może was bombą zdjąć na jedno combo tak naprawdę, bo potrafi uderzyć, więc warto o tym wiedzieć. Ja jestem off-tankiem, więc mam trochę tego hapsa, więc jestem w stanie praktycznie to ustać, ale jak ktoś ma mniej H P, no to musicie robić uniki, musicie blokować te jego hity. Warto wiedzieć też, że jak ktoś jest tutaj wojownikiem, to ma łatwiej, bo bije oczywiście z bliska, jeżeli ktoś bije na daleko, to też nie jest źle, tylko trzeba unikać jego ataków dystansowych, bo ma on ta-, ataki dystansowe. Lecą z niego bardzo fajne itemy, mniej więcej gear score do około pięćset osiemdziesiąt pięć mniej więcej, bo siedziałem tutaj jedynie godzinkę, trochę może ponad godzinkę. Możecie też tutaj oczywiście nazbierać magnetydu, jeżeli macie odpowiedni poziom górnictwa. Możecie tutaj pobiegać też po innych mobkach, ale nie polecam ze względu na to, że troszeczkę one biją, więc raczej tutaj solo nie będzie wam się to opłacało. Respi się ten boss mniej więcej pięć minut, około plus minus pięć minut, więc chwileczkę trzeba poczekać, ale moim zdaniem warto, bo naprawdę lecą tutaj bardzo fajne, epickie itemy i nie tylko. Możecie też zdobyć fajny item dla healerów, bo leci tutaj laska życia z bardzo dobrymi statystykami, więc jak macie w teamie healera albo chcecie po prostu troszeczkę zarobić, no to jeżeli macie odrobinę szczęścia, to jesteście w stanie z niego zlutować właśnie tą laskę życia. I do tego jeszcze lecą itemki z dodatkowymi bonusami do skurowania i do górnictwa. Także te itemki dosyć fajnie chodzą na markecie, więc też przy okazji nie dość, że farmicie tutaj watermarka na Gearscora, to jeszcze przy okazji możecie troszeczkę zarobić, o ile macie odrobinę szczęścia. Jak widzicie, potrafi on troszeczkę tutaj tego damage'a zadać. Warto też wyposażyć się w jakieś potionki. No i warto też właśnie rozgryźć jego mechaniki. Uderza on w ziemię, nawala on takimi specjalnymi kulami. O, jak widzicie, mamy tutaj legendarnego dropa. Mamy też różnego rodzaju broń.
Mamy też armory i nie tylko, więc dosyć fajne itemki można tutaj wydropić. Ponadto również jest tutaj skrzynia. Ze skrzyni też różne fajne itemy wylatują, więc ta miejscówka jest dobra, polecam, a jest ona bardzo blisko, bo tak naprawdę chyba jest to jedna z miejscówek, gdzie nie trzeba się nabiegać, gdzie nie trzeba się natrudzić, bo dobiec tu możemy naprawdę w parę minut i chyba nie ma lepszej miejscówki pod tym kątem, jeżeli chodzi o odległość. Jeżeli wejdziemy do Strzaskanej Góry, to tutaj po prawej stronie na posterunku właśnie mamy tą miejscówkę, bo przy posterunku jak pobiegniemy na lewo, to jest wejście do jaskini i tak naprawdę nie dość, że mamy tu jednego z tych elit, z którego dropiliśmy właśnie te itemki, którego polecam na solo, to mamy jeszcze tutaj drugiego. Także tu macie drogę, pierwszy X od lewej, to jest ten, którego myśmy bili, a jest jeszcze drugi, którego również tutaj warto atakować, ale przy czym polecam, jeżeli nie jesteśmy solo, bo solo troszeczkę nam to zajmie. Trochę itemów pospadało, możecie zresztą sami zobaczyć. Są itemy do szczęścia, tak, mamy tutaj różnego rodzaju epickie itemy. No i jak na mój gear score, a na razie maksymalne itemy, które mi wylatują, to tak pięćset czterdzieści, około pięćset trzydzieści, no to wyleciało kilka powyżej. Mamy też tutaj dodatkowe bonusy, jest kilka epickich, także jak widzicie ten gear score dosyć fajny tutaj leci i co jeszcze fajnego, że w porównaniu z innymi spotami te itemy tutaj lecą dosyć często, bo na tamtych mobach różnie to wylatowało, czasami więcej, czasami mniej. No i też te materiały możecie sobie zobaczyć, że dosyć fajne materiały, też legendarne tutaj lecą, więc troszeczkę można na nich zarobić, o ile mamy oczywiście szczęście. I sobie zabijać go tak naprawdę możemy bez problemu. Też jest to taka miejscówka chyba, o której niezbyt wszyscy wiedzą, bo bardzo rzadko tutaj spotykam ludzi. Co do tych dwóch wcześniejszych miejscówek, często tam znajduję jakieś party, często tam ludzie biegają, często można tam kogoś spotkać. To tutaj raczej jest to mniej uczęszczane miejsce, no pewnie po zobaczeniu tego materiału będzie tutaj więcej osób chodziło, ale warto tutaj się wybrać chociażby właśnie dla tych itemów bonusowych, na których będzie można trochę zarobić, dla tych materiałów właśnie do craftingu, które też tutaj dropią. No i też pamiętajcie, że ten, ta elita nie należy do najłatwiejszych, więc w porównaniu z tymi dwoma wcześniejszymi jest ona dosyć mocna. Ja Wam oczywiście też bardzo dziękuję za Waszą aktywność i doceniam to, co dla mnie robicie, doceniam wszystkie łapki w górę, doceniam wszystkie subskrypcje. Piszcie w komentarzach, jaki gear score Wam tutaj zdropił, jakie najlepsze itemy tutaj zdobyliście, wylutowaliście, żeby ludzie też, którzy oglądają ten filmik, wiedzieli. Piszcie, jaki już jest Wasz watermark, czy już macie sześćset, czy jeszcze czekacie, czy udało Wam się już to wbić, czy nie.
A mi udało się też tutaj również zebrać ekipę. No i pobiegaliśmy oczywiście w party. No i teraz możecie sobie zobaczyć, jak to wszystko wyglądało z ekipą. Oczywiście jest dużo łatwiej, bo jak się ma zgrany team, no to szybciej to wszystko idzie. No i wtedy można się wybrać też na tego, na tą drugą elitę, o której wspominamy. Także jesteśmy w trójkę. Można oczywiście też wybrać się w piątkę, wtedy szybciej wszystko pada. Z tych mobków, które tutaj występują, również możecie podrobić fajnego rodzaju itemy, bo muszę przyznać, że przy zabijaniu tego wszystkiego też mi pospadało właśnie kilka jakichś epików i nie tylko. Na Gear Score'a ponad pięćset dwadzieścia w górę, więc jakby nie było, też przy moim Gear Scorze są to dosyć dobre wyniki. No i tutaj z chłopakami chwileczkę pobiegaliśmy. No to mogę powiedzieć, że jak macie jakiegoś tam kumpla, macie jakiegoś tam healera czy kogokolwiek, no to może on się z wami tutaj wybrać, może wam pomóc i wtedy sobie biegacie w dwójkę albo tam w trójkę, czy będzie was więcej, to szybciej, łatwiej, sprawniej, więcej pozabijacie oczywiście, no i nie dość, że więcej pozabijacie, to jeszcze przy okazji macie szansę na większego dropa, no bo będziecie częściej po prostu tutaj zabijać, bo zabijacie jednego, drugiego i te mobki jeszcze po drodze, jak będziecie mieć czasu, będziecie mieć wystarczająco D P S-a, to też możecie po drodze zabijać. Jest to naprawdę fajne miejsce, ja je polecam, bo tak jak mówię, szybko, fajnie te itemy lecą, można ich tutaj troszeczkę nazbierać i dosyć szybko się to zabija. Jak widzicie, mamy tutaj tego drugiego i też fajne dropy z niego wylatują, więc możemy sobie tutaj powalczyć. Jest to fajne rozwiązanie, bo można tutaj dużo rzeczy nazbierać. Ja Wam bardzo dziękuję za zobaczenie tego materiału, dzięki za Waszą aktywność i życzę oczywiście wszystkim powodzenia w podnoszeniu swoich statystyk, swojego gear score'a oraz na wszystkich wojnach i bitwach o posterunki. Mam nadzieję, że będzie Wam to dobrze wychodziło. Trzymajcie się!